Medytacja na odprężenie i wyciszenie się i swoich myśli. Weź głęboki oddech przez nos i wypuść ustami. I znowu weź głęboki oddech przez nos i wypuść ustami. Zrób tak jeszcze raz. Jeszcze raz. A teraz poczuj, że twoje ciało może się rozluźnić. Rozluźnia się twoje, twoja głowa, twoja szyja, kark. Opadają ramiona, klatka piersiowa, twój brzuch, twoje uda, twoje nogi, twoje stopy całkowicie się rozluźniają. Pozwól na cały całkowity odpoczynek twoich mięśni. I znowu zrób wdech nosem i wypuść ustami. A teraz nie skupiaj się na myślach. Skup się na chwili obecnej. Skup się na tym, czego pragniesz. Jeśli myśli się pojawiają, pozwól im przepłynąć. A teraz wyobraź sobie, zwizualizuj coś pięknego, jakiś piękny moment w twoim życiu. Czujesz, że jesteś kochana, kochany. Czujesz, że jesteś bezpieczny, bezpieczna. Czujesz tą lekkość sobie. Pozwól sobie na nią całkowicie.
A teraz wyobraź swoje pragnienie, to co chcesz w życiu, by ciebie to doświadczyło. Wyobraź sobie to bardzo, że już masz to pragnienie teraz i tu. Co czujesz? Jesteś spełniony i spełniona. Te pragnienie, które masz w twoim sercu, w twojej duszy, nie pojawiło się bez, bez sensu. Pojawiło się, bo to jest twoje powołanie. A ty i Bóg macie tą moc, by to zrealizować, a Bóg urzeczywistni ci to w właściwym czasie. Znowu wyobraź sobie te pragnienie. Poczuj, jak naprawdę tam jesteś. Kogo masz obok? Z kim tam jesteś? Co robisz? Jaki jest twój tryb życia? Twoje serce i twój umysł wie, jak tego dokonać. Tylko zaufaj, zaufaj sobie i zaufaj Panu Bogu, że tam Twoja moc i Bóg Cię tam doprowadzi. Wyobraź sobie to jeszcze raz. Twoje serce i dusza się uśmiechają, bo wiedzą, że to jest Twoja rzeczywistość. Twoja prawdziwa rzeczywistość.
Pozwól sobie na pełne rozluźnienie, na pełny odpoczynek, na pełne urzeczywistnienie Twojego pragnienia tu i teraz. Stań się tą osobą, którą chcesz być. A teraz powoli weź głęboki wdech nosem i wydech ustami. Głęboki wdech nosem i wydech ustami. I jeszcze raz. Poczuj palce u swoich stóp, u swoich rąk i powoli wróć do obecnej chwili. Gdy policzę do pięciu, wrócisz do obecnej chwili. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Gdy jesteś gotowy, gotowa, otwórz oczy i czuj się spełniony, spełniona.